Za wspólną modlitwę. Trochę mi głos odebrało, nie z wrażenia, ale z innego powietrza w katedrze. Jestem ogromnie wdzięczny za obecność wszystkich tutaj kapłanów, przede wszystkim biskupów. Jest też ksiądz biskup Marek, sekretarz generalny Konferencji Episkopatu, który przyjechał, aby wspólnie się modlić. Dziękuję naszym biskupom Wiesławowi Piotrowi, Piotrowi, dziękuję księżom infułatom, księżom prałatom, dziękuję dziekanom, proboszczom, dziękuję seminarium też na czele z księdzem rektorem, dziękuję księdzu Piotrowi za Słowo Boże, dziękuję Wam, drodzy bracia i siostry, siostrom zakonnym, Piłsudczykom, dziękuję bardzo przedstawicielom naszej kurii tutaj, bo też widzę, że są i wspólnotą, i ruchom, wszyscy są. Dziękuję też naszym mediom, które nam towarzyszą nieodłącznie w każdej sytuacji. Chcemy się wspólnie modlić, bo chcemy wspólnie, by nasza diecezja przybierała no, takie najpiękniejsze kształty. Chcemy dlatego wszystkie sprawy, które podejmujemy, omadlać, polecać, tak jak to czynił Jezus w tych momentach bardzo ważnych. Chcemy, żeby w ten sposób razem z Jezusem podejmować te decyzje, które nas budują, które są dla nas ważne. Dlatego dziękuję za tą wspólną modlitwę i proszę, żeby jej nigdy nie brakło w intencji nas wszystkich. Jeszcze, przepraszam, są tutaj przedstawiciele wspólnoty Grobu Bożego, też ich pozdrawiam i dziękuję za modlitwę. Jeszcze raz tym wszystkim, których nie wymieniłem, w seminarium wymieniłem, tych wszystkich, których nie wymieniłem z imienia, bardzo serdecznie dziękuję za wszelkie wyrazy pamięci, wsparcia i modlitwy. A teraz przyjmijcie Boże błogosławieństwo.